Taco Hemingway, czyli Filip Szczęśniak, oraz jego partnerka Iga Lis mają powody do świętowania, podobnie jak ich wierni fani. Para, która w ostatnim czasie przestała ukrywać swój związek, coraz częściej dzieli się wspólnymi chwilami w mediach społecznościowych. Ostatnio Iga z radością podzieliła się nowym zdjęciem swojego ukochanego, co miało szczególny powód. Taco Hemingway, znany również ze swojego artystycznego pseudonimu, wziął na siebie misję ratowania jednego z najważniejszych wydarzeń muzycznych w Polsce Open'er Festival, który odbywa się co roku w Gdyni i jest uznawany za kluczowe miejsce spotkań miłośników nowoczesnej muzyki. Filip zdecydował się na ostatnią chwilę zastąpić jedną z zagranicznych gwiazd, której występ musiał zostać odwołany. Jego występ zaplanowano na 6 lipca, co z pewnością jest ekscytującą wiadomością dla fanów zarówno jego muzyki, jak i festiwalu. Organizatorzy Open'er Festiwalu utrzymują ścisłą współpracę z Filipem Szczęśniakiem, co nie jest przypadkiem. 2 lata temu raper już raz stanął na wysokości zadania, ratując festiwal w trudnej sytuacji. Kiedy Iga Lis podzieliła się najnowszym postem zawierającym ogłoszenie i zdjęcie swojego partnera, reakcje fanów nie kazały na siebie długo czekać. Dumne i pełne oczekiwań komentarze szybko zalały sieć, a wielu z nich jest przekonanych, że zbliżający się występ Filipa będzie niezapomnianym doświadczeniem. Choć para jest dość powściągliwa w publicznym wyrażaniu swoich uczuć, Taco Hemingway nie waha się dzielić nimi w swoich utworach. Uważni fani zauważyli, że jedna z jego piosenek, 1 800 Oświecenie, może zawierać odniesienia do ich rzekomego ślubu. W tekście pojawia się wzmianka, która budzi ciekawość, być może wzięliśmy ślub na małym prywatnym weselu w Toskanii. To słowa, które wywołały wiele spekulacji. Dotychczas ani Iga, ani Taco nie odniesieli się do tych doniesień. Iga Lis również ma powody do dumy z osiągniętych celów. Ostatnio podzieliła się swoim emocjonującym doświadczeniem na Instagramie, pierwszy raz w życiu oglądać swój film na dużym ekranie wśród bliskich, szczęście, które ciężko opisać. Dziękujemy wszystkim, którzy byli z nami w tym wyjątkowo ważnym dla nas dniu. Projekt, który Iga realizowała, dotyczył tematu niezwykle osobistego i bliskiego jej sercu, co nie powinno być zaskoczeniem. W innym wpisie z pasją opowiadała o swojej twórczości. Bardzo się cieszę, że wreszcie mogę podzielić się z wami efektem wielu miesięcy pracy, moim pierwszym filmem krótkometrażowym.
Za moich czasów to dla mnie bardzo ważny i osobisty projekt. Dotyczy on tematu bliskiego mojemu sercu, babć. To film o międzypokoleniowej miłości, o przeżyciach kobiet, o ich odwadze, często ukrywanym bólu i niemożliwych do ukrycia poświęceniach. Film Igi Lis jest wyrazem jej głębokiej refleksji nad tematem międzypokoleniowych relacji i wartości, które są często przekazywane w rodzinach, zwłaszcza między kobietami.